But that's alright. Hush.
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.
Pytaliście mnie ostatnio o bitcoina, tak? Żebym coś więcej opowiedział na temat kryptowalut. Więc no, kryptowaluty to cyfrowa wersja pieniądza. Pierwszy był bitcoin, jest najbardziej rozpoznawalny, ma ograniczoną liczbę monet do dwudziestu jeden milionów. Koszt produkcji bitcoina to tak naprawdę prąd, co cztery lata spada wydobycie o połowę, więc inflacja jest coraz niższa, co długofalowo powinno powodować wzrost wartości. I w tym wideo chciałem się z Tobą podzielić moją jedną konkretną strategią, jak ja zarabiam więcej niż rynek na bitcoinie, bo jeśli zarabiasz tyle co rynek, kupiłeś w styczniu, w lutym i po prostu trzymasz i sprzedajesz w którymś miejscu, no to zarabiasz tyle co inni, bo nisko kupując, wysoko sprzedając, zarabiasz tyle co rynek. Ale jak zarabiać więcej niż rynek i znacząco więcej niż inni tutaj w branży? I zdradzę Ci moją metodę, być może część z Was tutaj wie, o co chodzi, już to stosowało, ale dużo tu jest młodych osób, więc chcę Wam pomóc, dlatego tutaj będę na ten temat też się wypowiadał.
Young Money.